Cześć, dzisiaj na kanale Salubrious Place em, z serii wideo Salubrious Naturals, czyli zdrowie z natury. Chciałabym Wam poopowiadać dzisiaj o kremie i e, serum nawilżającym. Więc niespodzianka, jestem w Wietnamie i właśnie podróżuję tutaj z moim partnerem Blairem. Pewnie widzicie na moim e, kanale, że przemieszczamy się i w fajnej miejscowości Tam Coc w dzielnicy Ninh Binh. Bardzo piękna, naturalna e, e, przestrzeń z pięknymi górami, wodami, trochę jak Halong Bay, tylko nazywają ją Sucha Halong Bay. E, bardzo polecam to miejsce odwiedzić i tam właśnie w aptece znalazłam taki krem. I szczerze mówiąc nie byłam przekonana, bo już mam krem jeden z Polski, ale taki dosyć sieciówkowy, więc pomyślałam, że no następny taki jakby trzydzieści złotych, no nie wiem, czy mi się opłaca, bo już mam ten krem i ileż można też mieć tych pakunków ze sobą. Ale pani w aptece bardzo mnie przekonywała, to jest bardzo naturalny, bardzo fajna cena, te dwieście tysięcy. E, tak jak mówię, nie jest to jakby ogromna różnica, a zawiera bardzo e, wspaniałe składniki e, wspierające skórę. I właśnie tutaj chciałam Wam może najpierw powiedzieć o tym, jak wygląda pudełko, więc jest bardzo fajny, naturalny design. I tutaj już widzimy kwiatki e, Yang Liang. Jest to Cananga odorata, tak się nazywa tutaj. I ma pięćdziesiąt mililitrów te pudełeczko. No i tutaj są wszystkie składniki. Tutaj jak używać. Wszystko po wietnamsku. Więc jak ja się do tego zabrałam? Ponieważ lubię wiedzieć, jakie są składniki, wszystkie składniki w kremie. Tutaj używam Google Translate i wchodzicie normalnie na stronę. Tam jest takie coś do robienia zdjęcia koło, koło tego searchu, gdzie się wpisuje. No i robicie zdjęcie i potem jest taki przycisk tłumacz. I dosłownie to zdjęcie tłumaczy cały tekst, więc tutaj mi to pomogło. No i właśnie dużo informacji i z jednej strony, i z drugiej strony, na jaki rodzaj skóry. I zaraz Wam to poopowiadam, o co chodzi. Ale to jest właśnie z dodatkiem olejku z kwiatu Liang Yang. I teraz tak, jest to krem w konsystencji bardzo lekki, takiego rodzaju pianka bym nawet powiedziała. Ma taką mm, ciekawą konsystencję nie lepkiego kremu, więc nie jest na pewno oleisty taki, tylko bardziej właśnie taki piankowy. E, lekka piankowa konsystencja. Tutaj mam notatki zrobione dzisiaj. <laughs> e, dzięki mama za notesik. <laughs> O.
który, w którym jest napisane Don't wait for someone to bring you flowers, plant your own garden, czyli nie czekaj, aż ktoś ci przyniesie kwiaty. Em, <clears throat> zrób swój, e, piękny ogród samodzielnie. E, wracając do kremu. <laughs> I zawiera olej Ylang Ylang. E, widziałam na Bali ten kwiatuszek, widziałam, jak pachnie. Pachnie podobnie. E, em, wiem, że właśnie są takie wspaniałe tutaj właściwości tego. Nawet zastanawiałam się, czy można z tego właśnie zrobić jakiś taki olej, wkładając te kwiatki do oleju. Może kiedyś to zrobię właśnie. Zastanawiam się, yy, chciałabym wypuścić swoją linię kosmetyków, więc oleje by były jego częścią. E, czyli tak, lekka piankowa konsystencja, łatwo się rozsmarowuje. I łatwo się rozsmarowuje i na twarzy, i na właśnie, e, tutaj dekolcie, bo jest też do dekoltu, pod oczy, przebadany dermatologicznie i okulistycznie. E, zapach, e, pięknych kwiatów tropikalnych. Tutaj ten zapach kwiatu ylang ylang czujemy, ale nie jest taki, żeby, y, bardzo dominował. <clears throat> Czyli mm, delikatny balans. No i co najważniejsze, S P F pięćdziesiąt. Tutaj, e, zwracają, e, ludzie bardzo dużą uwagę na to, ponieważ no, temperatury w tym okresie, jak my jesteśmy w czerwcu, do sierpnia bym powiedziała, czyli jakby tak maj, czerwiec, lipiec, <clears throat> no przeżyliśmy już, e, około trzydzieści dziewięć czterdzieści stopni, e, odczuwalna czterdzieści pięć. E, więc no bardzo trzeba chronić twarz. Ja chodzę trochę jak gejsza z białą twarzą nakremowaną, <laughs> ponieważ no już nabawiłam się tych takich plamek melatoninowych. Em, no i mam jeszcze różne takie swoje plamki, które sprawdzam, e, u dermatologa, bardzo polecam, żeby wiedzieć, e, na jak mocno możemy, e, twarz wystawić. Noszę kapelusz, ale, y, no, co trzy cztery godziny, czy przynajmniej dwa trzy razy dziennie na dzień, y, staram się nakładać właśnie krem S P F pięćdziesiąt. I ten jest fajny, bo jest S P F na U V, U V A i U V B. Więc są czasem kremy tylko na jedno, a ten jest na U V A i U V B. E, bardzo dobra jest, y, y, taka wielkość tego. Ja teraz otworzę, pokazać, jak wygląda krem, bo tutaj wygląda bardziej naturalnie z tym kwiatuszkiem. O, jeszcze raz pokażę. Super informacje, naprawdę, bardzo dobrze zrobione. A tutaj nowoczesność. <laughs> E, bardzo mi się też podoba, że to jest, y, jakby taki sztyft i jak się wyciąga właśnie ten krem. O, widać tę konsystencję taką. Jest naprawdę fajna taka, e, nielepka, piankowa konsystencja.
to po prostu yy, nie wycieka. Czyli na przykład jak jadę akurat w podróży właśnie, Wy też na przykład jak będziecie jechać na wakacje, to polecam, bo taka, taka tubka no jakby zabezpiecza przed, przed tym takim e, <laughs> wylatywaniem kremu do całej kosmetyczki. To już mi się przydarzyło akurat, e, ale z balsamem. I teraz no, do, o ile nie naciśnie się za bardzo tutaj, to po prostu <clears throat> trzyma się. Taki mały dozownik też. Mały dozownik, że po prostu no, nie wyleci nam. To jest ważne, bo <clears throat> pięćdziesiąt mililitrów tego kremu, który jak wiemy nie są, nie są to najtańsze rzeczy, ale ten nie był aż taki drogi, bo kosztował oku, aku, około trzydzieści, trzydzieści złotych, czyli taka cena bardzo podobna do kremów właśnie na twarz S P F, które widziałam w Polsce. No więc pudełeczko bardzo fajne, w jednolitym tutaj opakowaniu, czyli łatwiejsze do, ekologicznie do zutylizowania. I wracamy do właściwości. Kupiłam to w aptece, czyli to jest bardzo ważne, bo no, nie spotkałam się z jeszcze takimi bardzo sklepami kosmetycznymi, może dlatego, że jedziemy do takich mniejszych miejscowości, ale zwykle kosmetyki takie do twarzy sprzedawane są w, w małych sklepikach, takich kioskach, gdzie kosztują więcej, a też taniej trochę w aptekach. I w aptekach mamy też większy wybór. Jest na przykład też inne kosmetyki, widziałam La Roche, jeżeli ktoś jest zainteresowany, ale ja chciałam takie lokalne i bardzo naturalne. No i właśnie kupiłam w aptece jako produkt leczniczy. Jest to tutaj priorytet, tak jak mówiłam, ze względu na pogodę. Ludzie zwracają uwagę na codzienną pielęgnację przeciwsłoneczną jak normalny krem. Więc ja na przykład wstaję rano i kremuję się zwykłym nawilżającym kremem, a to potem przed wyjściem smaruję się właśnie takim kremem na słońce, przeciwsłonecznym. I tutaj <clears throat> działanie odżywia i chroni przed szkodliwymi U V A i U V B oraz światłem słonecznym. Skóra jest zdrowsza i jaśniejsza. Tutaj troszkę obawiałam się, bo kosmetyki w Azji często są rozjaśniające i troszeczkę są właśnie tutaj rozjaśniające, myślę, że ten krem, ale jest przeznaczony do rozjaśniania ciemnych plam na skórze i melatoniny yy, takiej widocznej na skórze, gdzie ja mam akurat taką, takie plamki, czy tu, czy tu.
I bardzo zależy mi na tym, żeby właśnie one się nie powiększały albo żeby się rozjaśniały, więc wydaje mi się, że jak trochę y, potraktuję się tym kremem, to po prostu jakby troszeczkę zmniejszą się, zmniejszy się natężenie e, tego. Y, próbowałam to wyleczyć u kosmetyczki, ale niestety te zabiegi są ogromnie drogie i z tego, co słyszałam, te kwasy na twarzy, no nie do końca ludzie są zadowoleni z tego, więc ja raczej staram się jakby zmniejszać w sposób naturalny y, różnymi kosmetykami, czy po prostu chronić się od słońca. Jeszcze tylko powiem, że naturalną sprawą tutaj jest noszenie parasola, ponieważ to jest parasol przeciw słońcu. I jakby uważam, że to jest taka bardziej naturalna, naturalne przeznaczenie parasola, ponieważ nie da się wytrzymać, uwierzcie mi, nie da się wytrzymać w trzydziestu dziewięciu stopniach. Trzeba się też chować pomiędzy trzynastą a siedemnastą w domu, więc jest to najlepszy czas na tworzenie wideo czy research o, o podróżowaniu, cokolwiek e, robicie <clears throat> e, praktycznego podczas e, wyjazdów. Wracając. Składniki. E, składniki przetłumaczyłam sobie właśnie tym <clears throat> tłumaczem online i mamy woda oczyszczona, e, parafina, wazelina. No, nie zawsze uważam, że to musi być, ale no tutaj jest. Ym, mamy też tutaj ekstrakt z aloesu e, i e, gotu kola, olejek ylang ylang, olejek tamanu i olejek mentolowy. E, bardzo ważny składnik, który tutaj także jest, nazywa się Cantella Asiatica. I Cantella Asiatica to drogocenny składnik kosmetyków, szczególnie właśnie kosmetyków koreańskich, e, azjatyckich, ale wyobraźcie sobie, że znalazłam, że Cantella Asiatica występuje również w Polsce jako e, wąkrotka pospolita. Więc jeżeli chcecie e, e, zakupić produkt, który jest bardzo drogocenny, jeśli chodzi o odmładzanie skóry, regenerowanie i produkcję kolagenu, e, trzeba znaleźć taki składnik wąkrotka azjatycka albo wąkrotka pospolita e, z, z serii tych polskich ziół. Jest to zioło lecznicze. Nazywa się różnie, również trawa tygrysia. Znaleźć można ją w południowej Afryce, na Madagaskarze, w Indiach, Pakistanie, Indonezji <clears throat> lub także w Europie, tej środkowo-wschodniej. Ja zrobiłam research i znalazłam, że kosmetyki z Wąkrotką właśnie azjatycką. Są bardzo po-, popularne w Korei, w Azji. Myślę, że w Japonii też, jeszcze tego do końca nie wiem, bo jeszcze tam nie byłam, ale właśnie są popularne ze względu na to, że zawierają dużo witamin. Tutaj ma witaminy A, C, K, E oraz substancji nawilżających i zwykle te kosmetyki koreańskie mają tylko stuprocentowo naturalne składniki. Więc jeżeli chcecie takich kosmetyków wypróbować, znalazłam taką stronę shibushi kropka p l, S H I B U S H, shibushi kropka p l. Ym, dam na dole też link. Y, I teraz wąkrotka pos-, y, azjatycka tutaj. Jest zamiennik właśnie wąkrotka pospolita w Polsce również. Wąkrotka azjatycka jest to zioło lecznicze. Było używane w krajach orientalnych i przyjęło się przez Zachód teraz, albo jest takie bardzo popularne na Zachodzie ze względu na, e, składniki. Tutaj powiem składnik triterperoid saporins. Em, jest bardzo terapeutycznym składnikiem. Terapeutycznym, takie przetłumaczone, ale takim leczniczym właśnie. Yy, zioło używane było od tysięcy lat właśnie w Indiach albo w Indonezji, na przykład na wyspie Java. Ja byłam na tej wyspie Java i widzę właśnie, że y, ta część Indonezji y, jest biedniejsza i widzę, że chyba też używają dużo ziół leczniczych, takich naturalnych składników. Bardzo jest to dla mnie inspirujące. Przede wszystkim, że właśnie byłam w tej, w tej części Indonezji i, i wiem, jak bogata jest ta wyspa, więc jeżeli ktoś na przykład wybiera się na Bali, gdzie to jest bardzo popularne, myślę, bo spotkałam bardzo dużo Polaków na Bali, to też nie zapominajcie o Javie, Jawa, wyspa Jawa, ponieważ jest niesamowicie kulturowo bogata. Ludzie są moim zdaniem nawet bardziej przyjaźni, a też yy, po prostu widzę, że mają bardzo dużo ciekawych yy, ziół, kosmetyków czy składników do kosmetyków. E, nawet też piliśmy taki leczniczy napój tam, e, więc yy, no myślę, że można się tam bardzo zainspirować też na Javie, więc polecam wycieczkę. Używana w Indiach ma takie nazwy jak Jalbrahmi, Pennywort. Pennywort to może po angielsku nawet Pennywort ktoś rozumie, ja nie pamiętam tego. Um, Też jest inna nazwa, chyba taka bardziej indonezyjska, Mandukparni. Podobno y, to zioło było już y, wyliczone w tekście starożytnym hinduskim y, Sush-, Susheta Samila. A w Chinach uważany był za magiczny eliksir życia.
Dlaczego? Ma bardzo dużo różnych właściwości i wpływa na przykład na oczyszczenie krwi, e, zmniejsza ciśnienie krwi, poprawia, e, poprawia tutaj pamięć. No i e, podobno e, dzięki, e, nie wiem, czy naparom, czy, czy tutaj e, e, używaniu kremów z, z tym składnikiem e, żyje się długo. <laughs> Długowieczność zapewnia. Co mnie bardzo jeszcze tutaj zaciekawiło, jest działanie prozdrowotne, jeżeli chodzi o system nerwowy. Rewitalizuje y, nerwowe y, przekaźniki i wspiera mózg. Jeżeli chodzi o skórę, to y, y, zioło to leczniczo wpływa na produkcję kolagenu, gdzie to dla nas kobiet jest bardzo ważne, prawda? Więc e, produkcja kolagenu tutaj jest e, zapewniona. Zawierają flawonoidy, które zabezpieczają naczynia krwionośne. To jest bardzo ważne dla mnie, jeżeli chodzi o nogi. E, ja mam takie e, pajączki, takie jakieś e, widoczne żyły, sprawdzałam ze względu na to u lekarza. Jest to taka jakby moja uroda podobno. Ale no chciałabym dbać bardzo o to i pomimo tego, że biorę na przykład y, tabletki z, z ruszczykiem, czyli tak wspieram się od wewnątrz, to też właśnie ostatnio szukam em, jakichś takich kremów z heparyną, czy teraz widzę, że mogłabym znaleźć może ten krem z, em, z tą e, wąkrotką azjatycką i nawet robią balsamy, więc myślę, że jeżeli chodzi o nogi czy rozstępy na przykład, to y, bardzo dobrze wpływa, więc może to jest jakaś taka alternatywa y, do poszukania właśnie w czy aptekach w Polsce, czy online. Y, polecałabym, bo właśnie zabezpieczają naczynia krwionośne przed pękaniem. E, no i goją stany zapalne, e, zmniejszają ż-, y, widoczność żylaków, em, działanie przeciwzapalne, przeciwbakteryjne, odmładzające, regenerujące. Tutaj te, w składzie są też azjatykozydy i madekasozydy. Tak jak mówiłam już, goją stany zapalne, azjatykozydy i madekasozydy wytwarzają włókna, wytwarzają włókna kolagenowe i elastynę. Ważne też dla nas jest nawilżanie, więc tutaj jeżeli y, mamy skórę naczynkową, to ta y, wąkrotka azjatycka bardzo też pomaga. Myślę, że y, jest bardziej przeznaczony może do y, skóry dojrzałej, ale ja bym powiedziała, że już tak po trzydziestce myślę, że można spokojnie używać. Y, Fajne też, jeżeli ktoś na przykład pracuje y, dłońmi, czy na przykład używa takich lateksowych y, rękawiczek, podobno bardzo pomaga właśnie ten wyciąg z tego zioła na nawilżenie rąk. Ja właśnie miałam atopowe zapalenie skóry i używam często właśnie masła shea, ale ciekawi mnie to, że właśnie to bardzo, bardzo nawilża skórę. No i y, jakie jeszcze mamy dodatkowe y, tutaj działania? Spłyca rozstępy, pielęgnuje skórę wokół oka, wzmacnia cebulki włosów, czyli dobre jest przeciw wypadaniu włosów. Właśnie na tej stronie Shibushu widziałam, że był e, szampon i e, odżywka z, właśnie z wyciągiem z tego, więc tu też akurat mam takie dolegliwości, więc też polecam. Wzmacnia cebulki włosów, usprawnia krążenie, tak jak mówiłam, e, zmniejsza powstawanie żylaków, e, zmiękcza naskórek, usuwa stany zapalne, łagodzi podrażnienia i tutaj jeszcze ważne, łagodzi gojenie ran i zabija bakterie. Czyli jeżeli właśnie mamy jakąś ranę, to myślę, że to jest bardzo dobre na y, takie właśnie oczyszczenie, bo oczyszcza krew też, więc oczyszczenie, y, gojenie i takie zadbanie o siebie. Więc jeżeli chodzi o właśnie o krem do twarzy U V, no to myślę, że tutaj jest bardzo dobry. Ja jestem troszeczkę, mam, mam takie, jeżeli zmieniam krem, to troszkę czuję jakby, że podrażnienie czasami i tak mam wrażenie, że ym, odczuwałam różnicę pomiędzy jakby używaniem polskiego kremu a tym, ale uważam, że do wszystkiego trzeba się przyzwyczaić i yy, jakby na spokojnie nie widzę żadnych zmian skórnych tutaj większych, e, więc jeżeli ktoś na przykład znalazłby taki krem online, to bardzo polecam. O, bardzo polecam. Albo właśnie krem z dodatkiem tej wąkrotki, czy pospolitej, czy azjatyckiej. No i właśnie e, olejek z Ylang Ylang też. Więc to jest moje odkrycie, najnowsze odkrycie w Vietnamie. <laughs> O, Green Anti-U V. I bardzo, bardzo polecam używać jak najczęściej kremu do twarzy w lecie, ponieważ y, wiem, jak bardzo kosztowne jest później y, próbowanie y, zniwelowania właśnie tych plam skórnych. Więc dbajmy o swoją skórę, słońce wciągajmy oczami, <laughs> ale skóra niech będzie gładka, ładna i świeża. No i pięknie pachnie Ylang Ylang. Spróbuję znaleźć tego kwiatuszka Ylang Ylang i Wam pokazać, jak wygląda w e, naturze.